Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne byki na czytaniu tygodniowym od 6 do 12 maja bieżącego 2024 roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, kochani, co tam ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek 9 mieczy, wtorek 7 denarów, 8 denarów, przepraszam. Środa Królowa denarów, czwartek Król mieczy, piątek 3 denary, sobota Paź mieczy i niedziela 5 mieczy. W tle mamy kartę kochanków. Rozwiąże się jakaś sytuacja, wyjaśni się jakieś nieporozumienie, rozwieją wątpliwości, być może wreszcie będziecie na coś zdecydowani, dokonacie jakiegoś wyboru po konsultacjach z partnerem, partnerką bądź osobą, która jest w temacie, która jest kompetentna. Dwie opcje też do wyboru. Może chodzi o pracę, może chodzi o jakiś zakup, może chodzi o związek. Zaraz zobaczymy to. Dobiorę sobie dwie karty. Trudny był poniedziałek, całe szczęście już za nami. Staliście przed jakąś decyzją, bądź czekaliście na czyjąś decyzję i jej nie doczekaliście się. No niestety, poniedziałek trudny, stresujący, jakieś plany uległy zmianie, bądź z czegoś trzeba było zrezygnować, mogły być jakieś awarie, niespodziewane informacje, wydarzenia. Trudny moment, bóle kręgosłupa, bóle głowy, jakieś takie ostre dyskusje, bądź, kochani, nawet zakończenie związku w relacji. Kłótnie, jakieś zmartwienia, jakieś stresy, to już jest za Wami, więc zostawiamy ten trudny poniedziałek. Jeżeli szukacie pracy, ciekawa oferta pojawi się we wtorek, warto z niej skorzystać, warto pójść, porozmawiać, dowiedzieć się więcej, być może jest to coś, co Was zainteresuje. Jeżeli macie pracę, po tym stresującym poniedziałku będziecie się skupiać na pracy bądź nauce, bo tutaj też wiadomo, maturzyści teraz się uczą, stresują tymi wszystkimi egzaminami, więc skupiacie się na sobie, na swojej pracy, na ćwiczeniach, na utrwalaniu cały czas wiadomości, informacji, materiału, który trzeba się nauczyć, bądź przygotować się tutaj do jakiegoś projektu, który jest do wykonania. Niektóre byki mogą nawet zostać w tym dniu po godzinach w pracy. No, z pracy do pracy, więc też będzie byk troszeczkę poddenerwowany ze względu na to, że w domu dodatkowe obowiązki przy dzieciach.
Coś trzeba ugotować, posprzątać, odrobić z dziećmi lekcje i oto mogą być tutaj kłótnie pomiędzy Tobą a Twoją drugą połówką, kochany byku. Być może trzeba szczerze porozmawiać, no i jakoś sprawiedliwie ten podział obowiązków rozdzielić pomiędzy Was. Ósemka denarów jest to karta, która mówi, że jeżeli przypilnujecie swoich spraw, jeżeli faktycznie uzbroicie się w cierpliwość i przyłożycie się do pewnych zadań, macie szansę pozałatwiać sobie sprawy po swojej myśli. Zwróćcie uwagę na szczegóły, na detale, zwłaszcza jeżeli chodzi o zakup czegoś, żeby coś nie było uszkodzone, wadliwe. No i oczywiście podpisywanie jakichś dokumentów, żeby coś tam drobnym druczkiem, co Wam nie odpowiada, nie pasuje, nie było zapisane, żeby później nie żałować podjętej decyzji. W środę mamy Królową Denarów. Bardzo dobry dzień na rozmowy w sprawie finansów, czy w sprawie pracy, czy inwestycji, czy pożyczki kredytu. Tutaj bardzo dobrze będzie Wam się rozmawiało z kobietą spod znaku byka, panny bądź koziorożca. Świetne relacje z matką, która może Wam pomóc w domu, przy dzieciach, w jakichś porządkach, w jakichś pracach, bądź wesprzeć Was finansowo. Królowa Denarów jest to też rozmowa z pracodawczynią w sprawie podwyżki, więc jeżeli Waszym szefem, przełożoną jest kobieta, warto tutaj w tym dniu porozmawiać na temat jakichś dodatkowych środków, które mogłaby dołożyć Wam do pensji. Królowa Denarów jest praktyczna, jest taka poukładana, uporządkowana, więc wszystkie prace, które w tym dniu sobie zaplanujecie, zrobicie je porządnie. Jeżeli świadczycie jakieś usługi, rękodzieło, wytwarzacie coś na zamówienie, prowadzicie swoją własną firmę, klienci będą bardzo zadowoleni właśnie z tego, że jesteście takimi pedantami, szczególantami. Czyli każdy szczegół jest dopracowany, że naprawdę wkładacie całe swoje serce i umiejętności w produkty, które wytwarzacie. Więc tutaj te byki, które mówię, wytwarzają coś pracą swoich własnych rąk, będą pochwały, będą uznania, będą nawet wyższe ceny, jakieś nawet napiwki za to, że po prostu Wy tak się przykładacie do swojej pracy, że nie robicie tego po łebku, jak to się mówi, odwal się, powiem brzydko, tylko faktycznie staracie się utrzymać ten poziom, utrzymać tą dobrą renomę swojej marki, swojej firmy. Byki, które rozmawiały w sprawie podwyżki, tą podwyżkę dostaną. Byki, które rozmawiały w sprawie pracy, to stanowisko dostaną. Może być tak, że w środę rozmawiacie z kobietą, w czwartek rozmawiacie z mężczyzną. Troszeczkę różnią się obowiązki, którymi będziecie mieli się zajmować, no to już decyzja należy do Was, dlatego ci kochankowie w tle, że być może będziecie musieli dokonać wyboru pomiędzy dwoma różnymi opcjami.
Jeżeli staracie się o kredyt hipoteczny, tutaj myślę, że przedstawione Wam zostaną bardzo fajne warunki. Co w związkach? W związkach poprawa, widać, że tutaj jakaś rozmowa odniosła skutek. No jeżeli macie trudne charaktery, często gdzieś tam się ścieracie na jakimś podłożu tematycznym. Po prostu trzeba starać się też panować nad swoimi emocjami, powstrzymać się od pewnych komentarzy, w umiejętny sposób, w odpowiednim momencie zacisnąć po prostu język za zębami i przemilczeć coś. No i na tym polega sztuka kompromisu. Jeżeli chcemy mieć fajny związek, raz trzeba ulec, raz trzeba postawić na swoim, ale trzeba się docierać, trzeba się poznawać, trzeba cały czas pracować nad tą relacją. Jeżeli oboje tego chcecie, jeżeli oboje się staracie, może być tak, że już za parę miesięcy będziecie naprawdę fajną parą, która zna się od A do Z i która umie ze sobą współpracować, nawet jeżeli faktycznie macie różne charaktery. W czwartek mamy Króla Mieczy, bardzo dobry dzień na załatwianie spraw urzędowych, prawnych, sądowych. Mogą pojawić się jakieś decyzje, orzeczenia, jakieś rozprawy sądowe. Warto złożyć wniosek z jakieś ważne dokumenty, może coś już będziecie odbierać, jakieś decyzje, na przykład o budowie domu, bądź nie wiem, wydane jakieś wnioski o przyznaniu jakichś świadczeń finansowych. Król Mieczy decyduje, więc tutaj Król Mieczy ma mądrą głowę, wie co ma robić, więc jeżeli przystępujecie do egzaminu, nie bójcie się, macie tą wiedzę, poradzicie sobie ze wszystkim. Warto w tym dniu właśnie przystąpić do egzaminu, poruszyć jakiś ważny temat, wypowiedzieć się w danej sprawie, coś skonsultować, przedyskutować, zaopiniować, poradzić się kogoś, kto jest kompetentny, kto ma wiedzę. Będziecie bardzo zdystansowani do otoczenia, momentami osoby mogą Was postrzegać jako tacy chłodni, niedostępni, ale taki umysł analityczny i taka postawa będzie Wam w tym dniu przydatna, zwłaszcza jeżeli macie dużo spraw na głowie i w wielu kwestiach będziecie musieli zadecydować sami. Pozytywnie zakończone jakieś sprawy urzędowe, no i myślę, że w czwartek podpiszecie już umowę w sprawie pracy, myślę, że dokonacie wyboru. Ktoś będzie tutaj dla Was bardziej przekonujący. Nie wiem, czy chodzi o kwestię wykonywanej pracy, czy pensji, która będzie wpływać na konto. Co w związkach? W związkach szczera kolejna rozmowa i myślę, że tutaj dojdziecie do porozumienia. Widać król i królowa, dojrzałe małżeństwo, które wie, co robi, jest świadome tego, co się dzieje w związku. Trzeba po prostu tylko dać sobie szansę. No i być może przeprosić, jeżeli ktoś kogoś tutaj uraził, bo ten król mieczy może czuć się urażony, może czuć się obrażony za to, że być może wcześniej padły jakieś niemiłe słowa, byk już o tym zapomniał, a ta osoba jakoś czuje się jednak niekomfortowo. Przedyskutujcie to sobie, starajcie się na bieżąco wyjaśniać wszystkie jakieś takie konflikty, jakieś problemy, żeby to się nie nawarstwiało, żebyście się nie odwracali od siebie, tylko <clears throat> na bieżąco oczyszczali tą atmosferę, która może gęstnieć w razie jakichś właśnie Niewyjaśnionych sytuacji, tak? Później się obwiniamy nawzajem, mamy do siebie pretensje, a tak naprawdę wina zawsze leży gdzieś tam po środku. W piątek mamy 3 denary, więc bardzo dobry dzień znowuż na egzaminy. Bardzo dobry dzień na współpracę, na podpisywanie umów, kontraktów, przyjmowanie jakichś zleceń, bądź zlecanie komuś jakiejś usługi remontowej, nie wiem, jakaś usługa, nie wiem, elektryka, hydraulika, tego typu rzeczy, może, nie wiem, naprawa butów, może zrobienie mebli na zamówienie, no wszelakie są branże, wszelakie dziedziny, więc tutaj każdemu co na myśl przychodzi, każdy sobie dopasuje. 3 denary jest to też praca, na której się bardzo skupiacie, więc niektóre byki faktycznie pracują tutaj nad jakimś projektem, który bardzo poświęca Waszą uwagę, Wasz czas. Rodzina, dzieci mogą czuć się troszeczkę zaniedbane. Starajcie się w weekend im to jakoś wynagrodzić. Te byki, które szukają pracy, bo dotychczasowa no jest, bo jest, ale w jakiś sposób Was nie satysfakcjonuje, nie macie możliwości awansu, rozwoju, utknęliście gdzieś, stoiście w miejscu, mogą pojawić się ciekawe oferty, no tylko trzeba tutaj sobie wszystko dobrze przemyśleć, zaplanować, no i zrobić ten pierwszy krok, żeby po prostu złożyć wypowiedzenie i przejść do jakiejś lepszej firmy, tam gdzie będzie lepsza płaca. Te byki, które mają swój własny biznes, powiem Wam, że postawcie na reklamę, żeby o Was mówiono, żeby o Was czytano, pisano. Może gdzieś w sieci trzeba się pojawić, ale ruszy, ruszy i będziecie dobrze zarabiać. Tutaj możliwa jakaś współpraca też, jakaś spółka cywilna, może z bliźniakiem, może właśnie z bykiem, może z wodnikiem, ale widać, że interes się kręci, że macie dużo zamówień, że momentami nie wyrabiacie się z realizacją. No i bardzo dobrze, bo jak mamy o czym myśleć, dużo się dzieje, to wtedy wiadomo, że i pieniążki są i nie mamy czasu się kłócić, myśleć o głupotach i jakoś to wszystko idzie do przodu. Więc tutaj trójka, dobra praca, dobry biznes, dobrze zorganizowany dzień, załatwianie wszystkich innych spraw, pomoc i życzliwość innych ludzi przy współpracy, przy jakichś projektach. W sobotę mamy pazia mieczy i kartę wisielca. Dobry dzień na przemyślenie, zawieszenie innych jakichś spraw, być może macie dzień wolny, może jakiś wypoczynek, wyjazd, ewentualnie czas na to, żeby się pouczyć, coś przemyśleć, przeanalizować, poczytać, poobserwować przez internet, rozpocząć jakieś kursy, jakąś naukę, pomyśleć o swojej przyszłości, przedyskutować coś z zodiakalnym bliźniakiem, pomyśleć też o przyszłości edukacyjnej swoich dzieci. Ogólnie dzień, gdzie za bardzo przy wisielcu, no, nie będziecie nic robić, jakieś takie podstawowe, tylko jakieś obowiązki, na pewno nie będziecie się przemęczać, stawiacie na wypoczynek, no i być może tutaj jakieś <coughs> lekcje z dziećmi, jakieś drobne sprawy, o których ostatnio myśleliście i trzeba poruszyć może jakiś temat, może rozpocząć jakąś dyskusję, ewentualnie zacząć interesować się jakimś projektem, który chodzi Wam od dłuższego czasu po głowie i to jest nawet coś fajnego, tylko Wy jeszcze analizujecie to wszystko, czy to jest na krótką metę, czy jednak na jakiś dłuższy okres czasu. Pamiętajcie, że jeżeli już jesteście przekonani, że to jest jednak to, w co warto zainwestować, ruszcie się z tym. Nie odwlekajcie tego na potem, bo później może być już inaczej, nie będzie ten właściwy czas i przegapicie jakieś okazje. W związkach nie reagujcie na zaczepki słowne, na jakieś takie pyskowanie, po prostu może być tak, że od słowa do słowa znowuż nadejdą jakieś ciche dni. Czy samotne byki mają szansę w tym tygodniu kogoś poznać? Dużo ludzi będzie się kręciło i na płaszczyźnie zawodowej, gdzieś tam związanej z nauką, z kursami, szkoleniami, z Waszą profesją. No może się ktoś pojawić ciekawy, z kim sobie piszecie, ale czy dojdzie do spotkania, no tego nie wiem. Może wyjść informacja, że ta osoba jest zajęta, bądź jeżeli Wy, będąc z kimś, gdzieś tam sobie piszecie na różnych grupach, forach, interesuje Was jakiś romans, uważajcie, żeby ta Wasza tajemnica nie ujrzała światła dziennego, no bo wtedy Wasz partner bardzo się wkurzy. Może być też taka informacja, że po prostu dowiecie się, że osoba, którą jesteście zainteresowani, po pierwsze jest dużo od Was starsza, po drugie jest czyimś mężem, ojcem dzieci bądź matką. No i po prostu zastanówcie się, czy warto wchodzić w trójkąciki, zwłaszcza na tle zawodowym. Niedziela, piątka mieczy i cesarz. Spotkanie z jakimś mężczyzną, zodiakalnym baranem, kilka lat starszym od Was, bądź kilkanaście, to może być ojciec, może być starszy brat, może być dziadek, może być właśnie dyskusja z partnerem. Natomiast widzę tutaj ogromny upór, postawienie na swoim, taki czysty egoizm, despotyzm nawet i dominację. Więc nie wiem, byku, czy ktoś będzie chciał Cię zdominować i Ty się nie dasz i dojdzie do kłótni, czy po prostu Ty będziesz taki troszeczkę podminowany, poddenerwowany, nieustępliwy, będziesz chciał bardzo postawić na swoim. No, może chodzi tutaj o wychowywanie dzieci, może chodzi o jakieś rozmowy związane z partnerem bądź partnerką, jego zachowaniem. No, może Cię znowuż gdzieś tam na klin natrafić, czyli znowuż gdzieś tam weźmiecie się za rogi. No, jeżeli z baranem, no to faktycznie byk z baranem może tutaj być fajna, że tak powiem, polemika. Będziecie się przeciągać na takie linie, <laughs> brać za rogi. Może warto byku czasami ustąpić dla świętego spokoju. Nie róbcie też piany, nie róbcie też burzy w szklance wody. Jeżeli no, Bo ja wiem, że Wy tak bardzo byście chciały, żeby wszystko było tak, jak Wy sobie zaplanowałyście. Jesteście znakiem ziemskim, właśnie też takim konkretnym, praktycznym, bardzo poukładanym. Ale bądźcie wyrozumiali, zwłaszcza jeżeli jesteście ze znakiem zodiaku, który być może, no to nie ma tego w naturze, prawda? Jest zupełnie inny. Dla Was może być dziwakiem, dla Was może być cudakiem, osobą jakąś zaborczą bądź nieodpowiedzialną, ale on po prostu taki jest. Być może trzeba go delikatnie bądź ją nauczyć tego, bądź znaleźć właśnie w zachowaniu jakieś kompromisy. Uważajcie na kłótnie z ojcem, uważajcie na kłótnie z partnerem. Jeżeli chodzi o jakieś sprawy związane tutaj w pracy, no nie wiem, czy warto wchodzić w polemikę słowną tutaj z pracodawcą. Mówię do tych byków tylko, które w niedzielę pracują. Ja jeszcze sobie tutaj to powiem. Może być tak, że po jakiejś kłótni ktoś chce Was przeprosić bądź namówić do czegoś, byk nie jest zupełnie zainteresowany, więc może dojść do jakiejś kłótni, która zakończy się fochem, znowuż cichymi dniami. No zastanówcie się, czy tak ma wyglądać Wasz związek. Bóle głowy, ogólnie problemy ze snem i rozdrażnienie, także będziecie przyblokowani, z nikim Wam się nie chce rozmawiać. Nawet jak ktoś tutaj próbuje Was gdzieś zaprosić, wyciągnąć troszeczkę na jakiś spacer, pomóc, no to byki będą na nie. Może ze względu na jakieś problemy w związku, może ze względu na problemy w pracy, albo po prostu samopoczucie. Odpoczywajcie jak najwięcej. I tak jak powiedziałam, nie podejmujcie pochopnie decyzji. Jeżeli jest ta karta bliźniąt, to znaczy, że macie czas, żeby się zastanowić i tego wyboru właściwego dokonać. Zastanowić się też, co dalej z waszym związkiem bądź romansem. Może warto z czegoś zrezygnować dla świętego spokoju. Wszystkiego dobrego, kochani. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.